Witam Państwa, ja jestem Piro, a to kolejne rozpakowanie paczek z kartami kolekcjonerskimi My Little Pony z trzeciej serii. Tak samo jak ostatnio zakupiłem je w Rebelu. No cóż, ostatnio nie udało się nam trafić na Lyrę ani Coco Pomil, więc dzisiaj ciąg dalszy polowania na nie. No cóż, tym razem po raz kolejny dostałem takie same paczki jak ostatnio, znaczy z takim samym wzorem. Więc teraz się zastanawiam, czy w danym boksie są po prostu wszystkie karty identyczne, czy może ja mam takiego pecha, że mi cały czas takie same dają. No, przyznam, że liczyłem na paczki, na których jest Sweetie Belle, ale mamy to, co mamy, więc zabierzmy się za otwieranie. Zobaczmy, co mamy w pierwszej paczce. Jedna karta nie chce wyjść. I jest paczka pusta. I mamy w środku kartę z odcinka Spike at Your Service. O, mamy kartę z Discordem. Bardzo fajnie. Naprawdę ekstra karta. Mamy kartę z odcinka Rainbow Falls. Kartę z odcinka A Bird in a Hoof. Też całkiem fajna karta. Zresztą ta też bardzo fajnie wygląda. Foliowana karta z Celestią i Luną. Też naprawdę ekstra karta. Karta do postawienia z Derpy. No, zapewne z tej karty niektórzy by się bardzo ucieszyli. Ja bym wolał Lyrę albo Coco Pomil, ale też jest ekstra. Tatuaż z Derpy. Więc paczka bardzo ten, bardzo dużo Derpy w tej paczce. I mamy piosenkę Faint Apart. Otwórzmy teraz drugą paczkę. No, znowu nie chcą karty wyjść. I jest. Mamy z odcinka Testing Testing one two three i ta karta już się ostatnio mi trafiła, więc jest to powtórka. Mamy kartę z odcinka The Crystal Empire część druga. Mamy kartę z Pinkie Pie. Karta z odcinka A Dog and Pony Show.
Foliowana karta z Tirekiem i to jest naprawdę ekstra rzecz. Zobaczmy ją z tyłu. I mamy kartę do postawienia z Lyrą. Właśnie to, na co polowałem. Po prostu doskonale. Jaka idealna paczka. Mamy Lyrę, mamy foliowanego Tireka. No, dzisiaj naprawdę miałem mega szczęście. Oprócz tego tatuaż z Rarity i kartę z piosenką Winter Wrap Up, więc też naprawdę ekstra. No, dzisiejsze paczuszki były naprawdę super. Mamy Lyrę, mamy Tireka, mamy kartę z Discordem. Naprawdę mega paczki. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.